Bo jest nas dwóch.
Dwóch? Myślałem, że trzech. <laughs> Czemu pomijasz dziecko w moim brzuchu?
<laughs> I was trying.
<laughs> Moje dziecko w tym momencie krywuje takiego blanta. Ja nie wiem, dlaczego ono mi to robi.
<laughs> Powiedziałam.
Coś ci wypadło.
Kuba jebane.
Soda, coś ci wypadło.
Ale tutaj z tyłu są walizki jakieś dwie.
Anon siedem.
Coś ci wypadło. Jestem w twoich ścianach!
Szefie.
Już jestem gotowa.
Okej. Ascension free!
Coś tam szepta.
Bo gdzieś tam...
Szeptunka. Szeptucha.
Jak Wojtek zginie, to będzie generational loss.
Generational wealth.
Bo razem ze mną ginie moja ciąża.
Kurde!
Opają.
Ale kurde wieje.
Pajo.
Ła!
Pajo.
Mamo!
<laughs>
<laughs> To był jakiś jumpscare.
Możesz mnie też tak poskakać.
Ej, bo umieram, o kurwa.
Możesz poskakać też tak na moim grzybie. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dywan, gdzie ty jesteś?
W twojej cipie jestem.
Co to? <laughs> Co, co tu się stało?
Poszukaj tam.
Co, co to jest? <laughs> Chyba D.Va przy... Czy nie, nie wiem, co to.
Gruby.
Disco spin! Disco spin!
Okej, idealnie rzuciłeś ten flash grenade. O wow. No, no tak, on jeszcze musi wybuchnąć, bo przecież obsra się w gacie, jak tego nie zrobi.
<laughs> Kocham starać w gacie, kiedy nie wybuchnę.
<laughs> Jest, kiedy ja kiedyś na pole widziałem. <laughs>
No.
Moloto... Moloto.
No super! Tak, złap mnie nad przepaścią! Co, my jesteśmy na Titaniku? A fl...
O mój Boże, jakaś w dupę! Z kolana w dupę. Prosto. Aż tak troszeczkę weszło to do siebie. Proszę nie zwracaj uwagi na to, co ja teraz mówię. <laughs> No, serio znowu to samo! Znowu się leczyłem z jaja. Czy ja obrzuciłem... Możliwe, że obrzuciłem... <laughs> Sorry. Ale ja nie mogę się wyleczyć cały czas, oni mi przerywają.
Ała, teraz ja.
O Boże. I'm coming!
<laughs> Mój dotyk sprawia, że nic nie działa.
Mój dotyk sprawia, że boli przez całe życie.
Co? <laughs> Co?
<laughs> Get
Pie... Pierdnij kysz i znika jeż.
<laughs>
O wait, to były dwa banery w sobie.
O nie, no way.
<laughs> Uprawiały seks.
<laughs> Kurde, mogę się nie przerywać, bo było ich więcej.
<laughs> Chciałem powiedzieć...
No.
Seks tak intensywny, że aż zostawia czerwoną dupę.
<laughs>
Pokaż pupcie.
Zamknij dupę.
Dwam pokaż pupcie.
Zamknij dupę.
Ja otwierając dupę. Dwa, pokaż pupcie.
Zamknij się.
Pokaż pupcie, pokaż pupcie. Zrobiłem sobie miętówkę, miętówkę z po, po, pokrzywą.
Miętówkę, minetkę może od razu, co?
Nie, bo te, tego potrzebuję cipy. <laughs> A nie mam żadnej pod ręką. Czekaj, stój, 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 bo to się przesunęło.
O Boże.
Teraz nie ma tam drogi.
No.
Skocz. Nie tam! Mia... <laughs>
Ja taka, okej.
Miałeś, miałeś skoczyć w miejscu.
<laughs>
Teraz ona się wróci z powrotem do... Ale czekaj, czekaj! Przyjdzie ta, przyjedzie ta platforma z naprzeciwka. Ona przyjedzie w twoją stronę.
Tu? To zapomniałem!
<laughs>
<laughs> Chciałem zobaczyć ją!
Co?
Podskoczyłem, żeby ją zobaczyć.
W lewo. Prawo. Lewo. Lewo troszkę. W prawo troszkę. Trochę w lewo. Jezus Maria, trochę w prawo. Dobra, trochę w lewo. W lewo troszkę. Prosto, teraz będzie tu wieża. I teraz w lewo. Zupełnie, zupełnie. Nie! <laughs> Wiesz, ile razy u mnie ty byłeś na krawędzi. <laughs> Speedrun, kurde, speedrun.
<laughs> To już easy peasy, god damn.
E, dobra. E, idź prosto na mnie. Trochę w lewo. Kurde! Przecież w prawo! <laughs> What do you mean? <laughs> Kurde, cipa, kurde, dziwka, kurde, gówno.
Kurde, cipa, kurde.
Kurde, ciepło, ciepło.
A poopa.
<laughs> A poop. <laughs> What do you see?
<laughs> A poo.
A pooper. <laughs>
<laughs> What do you do when you see a pooper?
A pooper with a cipo.
A poo.
With a cipo. <laughs>
<laughs> With a side of a cheapo.
trzy, dwa, jeden, zero.
<laughs>
<laughs>
For the fuck.
Kupcia. Kupcia, pupcia.
Poop. Poopa.
Pupa.
<laughs> With a side of cheaper.
<laughs> A pupa? A pupa.
<laughs> A poopa. With a side.
Pupa. Pupa. My pupa.
Poopa.
My pupa.
With a side of cheaper.
Kuczem cię, kuczem cię, pukasz pupcie. <laughs>
<laughs>
What? Samobójca.
Samobójstwo. We are here.
To jest jak ta koza wskakująca do pieca.
<laughs>
<laughs> Ja kiedy ktoś mówi free wifi.
<laughs> I kiedy ktoś mówi free.
Totalnie cię przerwało i było tylko ja, kiedy ktoś mówi free.
<laughs>
Ale co free? Co free?
Free jak to anime o pływakach.
Ja kiedy ktoś mówi free. Dwa, jeden, zero. <laughs>
Ja to widziałam. Ja to widziałam. Ja to widziałam. No way.
Biegnij. Co? Zaraz, zaraz eksploduje.
<laughs>
Zaraz eksploduje.
Free poopa with a side of cheaper in tits.
Sypa, sypa.
<laughs> Cheaper. <chuckles> Tebow. <laughs>
Ty musiałbyś trochę iść i nie zwracać uwagi na to, co z tyłu, bo to się bardzo wolno rusza.
No.
<clears throat> To nie jest takie szybkie, jak myślimy. To pierdzi mocno, ale tylko straszy. <laughs>
<laughs> No.
Znowu tam. Prosto. To się, <laughs> to się w ogóle nie przesunęło, jak ty skoczyłeś. Trzy, dwa, jeden, zero. Nie, to jest... Ja mam dosyć. To jest rage bait. To jest rage bait.
Tak. <laughs> <laughs>
Okej, nie ma nic kontrowersyjnego za bardzo.
One broken heart. Oh my god!
<laughs>
<laughs>
Czy ja mogę zmienić kolor mojego...
Nie, nie możesz.
mojego góra?
Nie, nie
Okej.
Nie.
można na razie. <laughs> O góra.
Podobno mężczyźni są dobrzy w czopowaniu, a jednak coś nie idzie ci.
Szczepuję to ci zaraz dyka.
Girl, ty, ty jesteś chopped, mężczyzna, ty.
Jesteś cooked. Bo jesteś kobietą.
Jupi!
Ale obspermiony stół.
Nie Furtek, zobacz na swoje plecy.
<laughs> Co? Nie da się ciebie kupić, jesteś bezwartościowy.
Aha, spierdalaj.
Nie, to jest pozytywne słowo.
<laughs> Jesteś bezwartościowy. Chyba bezcenny.
A, dobra. Faktycznie.
Bezcenny.
<laughs>
<laughs>
Myślałem, że powiedziałem bezcenny. Naprawdę.
Zaraz ciebie zbackupuję.
Przyda się czerwona tylko.
Chuje.
Spierdzielaj! Co się na mnie spawnuje, robal zasrany, zaraz mu...
Powiedz po polsku, spierdalaj. O nie.
O.
Ja nie mogę mówić przekleństw. Bo ja jestem w zakonie.
Rucha cię ksiądz, przykro mi.
<laughs> Gdzie? Przy oponie?
Ja pierdolę.
Uszy umyj!
No for real! Będziemy ruchać cię ksiądz, a ty co? Przy oponie?
<laughs> Ja usłyszałem, bo jestem w zakonie, a ty powiedziałeś, rucha cię ksiądz przy oponie. <laughs> Jezu, jakbyś powiedział przy oponie, to byłoby milion razy śmieszniejsze.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że jesteś zabawny, ale jednak jesteś, gadasz jak hiena.
Potrzebuję wyczyścić przynajmniej dwa te, bo to był błąd. Jezu.
Ja kiedy <laughs> muszę się pozbyć jednego, bo przesadziłem, ja kiedy jestem w ciąży.
<laughs> Suspicious Stew dał mi weakness. Damn. Czuję się jak czternastolatka, kiedy Suspicious Stew daje mi <laughs> weakness.
<laughs> Zamknij się. <laughs> Zamknij się.
<laughs> Moje kolana
O mój Boże.
Nie dam rady.
miękną. Moja ślina robi się gęsta.
Cytryna.
Moczniak, moczniak, moczniak.
Get out!
Moczniak.
Posikał się.
Przestańcie!
Ej, nie będzie wam przeszkadzać, jak będę żartować na chwilę, nie?
Co?
Nie wyciszaj się.
Dywan, możesz aimować do ust?
<laughs> Chodź tu, kasznę ci na chuja.
Hoktua. Kasznecina.
O, która?
<laughs> Dobra, tu trzeba uważać, bo tu może być ten dynamit.
Czekaj, zdejmuję słuchawki. Zakładam słuchawki.
O Jezus Maria.
Co?
<laughs>
Co to się zostało? Kurde. Karbon, karbonizado.
Incinerator Rescue Claw. Incinerator chyba jest nieużywalny.
Karbonizado. Chyba. No to wyjeb to z inwentory, po chuj to trzymasz, to ci zabiera tylko ten. No, ciężar. <laughs>
Nie wiedziałem, że to jest podpalone, bo ja mam po rosyjsku grę.
E, dosłownie ja mam po hiszpańsku i ogarnąłem, że są spalone i bezużyteczne, bo są carbonized.
Carbonized girl. Ja nie mogę przeczytać nawet liter szybko. Bo one nie są...
Ja chci- Nie, bo ja chciałem coś innego powiedzieć, ale ogarnąłem, że to bardzo źle zabrzmi. Bo bym powiedział, no wiedziałem, że są bezużyteczne, bo są czarne.
<laughs> Girl. Girl.